Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj się okrutnie zimno zrobiło. Rzepak już mamy wywieziony. I słuchajcie, kolejne nowe koła do przyczep. No niestety, trzeba te stare powymieniać. Tu mamy jeszcze opony dętkowe, a te nowe zakupione są już bezdętkowe. Każda z innej parafii. Te jeszcze jak cię mogę, by podtrzymało, ale te już jest takie trochę słabe. I teraz jak tato jechał z rzepakiem, musieliśmy wymienić jedno, bo po prostu było już mocno trafione. Tu mamy bieżnik też pofalowany, kurczę, nie widać tego, może tu będzie widać. O, zobaczcie, jest mocno pofalowany bieżnik. Tu gdzieś jest już też jakaś dziurka, tak samo z tyłu, więc trzeba je będzie wymienić. To mamy takie koła już samochodowe. Wczoraj tato był i przywiózł je. Wszystko powinno ładnie pasować. Ciut niższe one są od tych, czy nie? Zaraz przystawimy, zobaczymy, jak to wygląda. Sam jestem ciekawy, jak to wygląda. Dużo nie powinny być niższe, chociaż trochę na pewno. No, powiedzmy o wysokość bieżnika będą niższe, ale też są szersze, więc przyczepa będzie stabilniejsza. No i co? No powoli będziemy podklinowywać i podstawiać liwarek i wymieniać. No jest klucz udarowy, więc to powinno nam dosyć sprawnie pójść. No i myślę, że te koła no będą raz stabilniejsze, dwa powinny być ciut lepsze. Widać, że tu bieżnik też był nacinany. I tu, i tu, i tu, i tu. Ale chyba posłużą dłużej na pewno niż te, które są. No HL-ki miały to do siebie, że zakładano takie wyższe i węższe koła. Chociaż tyle, co one przejeździły, to i tak jest bardzo dobrze. No ale tak jak mówię, no przydałoby się je wymienić. Poza tym one są dosyć tutaj przód wysoki i jak jest załadowana przyczepa, szczególnie pszenicą, to tu podczas takiego mocnego zakrętu to obcierają o dolną ramę. Te są niższe, więc tak jak mówię, powinny one dużo lepiej się tutaj ułożyć. I co najważniejsze, te przednie koła nie powinny już podchodzić pod ramę, no bo sumą rzeczy są niższe, więc i też to powinno wyglądać raz, że Bardziej estetycznie niż te dwa bezpieczniejsze, bo to też nie są koła pierścieniowe, tylko są gotowe, pełne felgi, bezdętkowe, nie trzeba się bawić w dętkę. I w razie jakiejkolwiek draki, no to jak coś jest na podmiankę, będą koła na podmiankę. Te, które są lepsze, zostawimy, a te, które gorsze, no to niestety trzeba się będzie ich najzwyczajniej w życiu pozbyć. Jeżeli chodzi o sam rzepak, no to co? No rzepak pierwszy 44,2 zaolejenia, drugi 45,3, a dzisiejszy w sumie to, co tato przyjechał, to jeszcze nie byłem w domu <clears throat> i nie mówił mi, jakie tam parametry ten rzepak ma. Myślę, że jakoś specjalnie to też nie będzie odbiegało między 44 a 45. Wilgotność 8, a jeżeli chodzi o zanieczyszczenia, tam 0,7, 0,6 i dzisiejsza też jeszcze tego nie wiem. No dobra, nie ma tutaj więcej siedzieć i gadać. Tylko trzeba się brać, prawda, za robotę i zmienić te koła. Co więcej, jeżeli chodzi o pszenicę, no to tak, pszeniczka jeszcze jedna do odchwaszczenia, ta, która siałem po tą, którą siałem po poplonie. Jak tylko wyjdzie, będzie szpilka, to pojadę, póki jeszcze jest pogoda, chociaż dzisiaj jest zimno, strasznie jest zimno. Wiatr taki dosyć zimny wieje. Wczoraj było dużo cieplej. No i co, będziemy czekali na kukurydzę. Myślę, że w przyszłym tygodniu, dzisiaj mamy piątek, no to raczej na pewno nie będziemy zaczynali, bo nawet nie mam umówionego kombajnu, ale w przyszłym tygodniu myślę, że trzeba będzie pochylić się nad koszeniem kukurydzy i ją wreszcie wydziabać. Wilgotność no jakoś specjalnie nie spada, dalej jest od 28 do 31. Ciekawe, jak to by przeszło przez kombajn, jaka to wilgotność. Chociaż rozmawiając z tymi, co koszą, to mówią, że trzeba te 5 do 5, o tak, do 5% doliczyć, jak to przejdzie przez kombajn. Więc ta wilgotność też by była tak między 32 a 35. No to wynik no nie jest jakiś specjalny, prawda? A fajnie jakby ta wilgotność była na poziomie 30, żeby tym żadnych, prawda, potrąceń nie było. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o takie sprawy. Bierzemy się za wymianę opon. Kół. Ta szpilka jest, ta nakrętka jest do wywalenia, patrz. Trzymaj ją.
Czekaj, po kolei.
Do wywalenia jest.
A matko, to też.
Ta ma być moja pierwsza, czy tamta?
Ta.
Kurwa, czemu oni się tak przyciągali? No zobacz, te nakrętki.
Trzymaj. Dobra, mamy.
Ciekawe, kurwa, oni nie lepiej te nakrętki.
Ta jest zła. Ta jest zła.
No to zostaw ją.
Dawaj kolejną.
Masz. 16 zł nakrętka.
Daj następną.
Nakrętka śruba położ 5 N 18 razy 1,5 to jest?
Tomek, ja nie wiem. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie.
No i tak to się wszystko prezentuje. Ale żeby nie było wszystko kolorowo, to jest kilka nakrętek, o, gdzie gwint jest spieprzony. W sumie łącznie 4. Tutaj mi się lekko nakręcała. Miałem taką nową, w sumie kilka, nie, gdzie ona jest? O tu. To jest nowa nakrętka, ona się dosyć lekko nakręciła, ale tutaj mamy akurat dwa ubytki. No i już jest założone troszeczkę i nie idzie dalej kręcić. Trzeba narzynkę zdjąć jeszcze raz koło i gwint tutaj ponownie przegwintować, żeby to się wszystko lekko, ładnie kręciło, bo są to nowe, nowe nakrętki. Ja w sumie mógłbym kluczem nakręcić na siłę, no ale to nie na tym rzecz polega. O, troszeczkę idzie, gdzie gwint dobry, a dalej gdzie już jest troszkę przewinięty, przeciągnięty, no i dalej nie idzie. No tak jak mówię, no kluczem mógłbym ją śmiało nakręcić, no ale to jest taka jednorazowa, tak? Więc trzeba będzie jeszcze raz koło zdjąć i tutaj tą narzynką te dwie szpilki poprawić, żeby lekko się nakręcało. A jeżeli chodzi o koła, zaraz wam zobrazuję, jak to wygląda, jakie one są już zmęczone. Szczególnie ta. Tutaj do słońca. Zobaczcie. No już ona jest tutaj podziabana. I to sporo. O, tu już widać druty na wierzchu. Gdzieś ona jeszcze jest tu dziabnięta. Także no widzicie, no to są już koła, które swoje przeżyły. Ta też już jest taka pofałdowana, ewentualnie ta gdzieś na podmiankę i ta. Ale też one są takie popękane wszędzie, już pociapane. Już ta, jeżeli chodzi o tutaj o brzeg, jest lepsza, no ale co z tego, jak tutaj znowu kolejny ubytek. I tak to z tymi kołami jest. Albo bieżnik nie tak, albo jakaś dziurka, albo jakieś przecięcie. No tak jak mówię, te koła już swoje przeszły, swoje wysłużyły, więc i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Były też pewnie nieraz łatane, klejone, Ale zobaczymy, jak tutaj te się będą zachowywały. No mówię, jeszcze przy tamtym kole trzeba tylko poprawić te szpilki. No i wygląda to dobrze, no i nie powinno tutaj bynajmniej haczyć o ramę. No i tak to pokrótce wygląda. I tak jak mówię, dzisiaj troszeczkę wieje, chociaż widzę, że się ciut uspokoiło. Było gorzej, ale się ciut uspokoiło. Mamy już tutaj zaorane też. Ewentualnie troszkę zostało do orania, ale nie wiem. Poza tym pierwsze co, płozy do wymiany, bo tutaj żyletki. Tutaj to jeszcze tutaj, ale miejscami to gdzieś są takie, że się powywijały. O tu właśnie. Zobaczcie, tu jest normalnie brzytew i trzeba by było płozy wymienić. W tamtym roku były lemiesze wymieniane. O, tu już jest w ogóle do dupy. Lemiesze były wymieniane, nosy nowe zakładałem jeszcze, bo już gdzieś tam powoli zaczynał wychodzić. No i piersi jeszcze, znaczy piersi, ojejku, skrywacze czy łamacze skip, jak zwał, tak zwał. Jeszcze też pochodzą, można powiedzieć, że tu są takie lekko przyjechane, ale to, żeby tylko tyle było, to nic strasznego, to jeszcze na tym polata, no ale no tyle. John Deere chodzi w jak najlepszym porządku. 1700 obrotów sobie pyrkał i jest gitara. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.